Czy on będzie działać, jak jest deszcz? Działa, jak najbardziej. No, tak, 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 coś opornie działa. Hmm, co ja mam zrobić? Ja mam kopać teraz? Aha, coś mam. Wow! Mamy skrzynkę. Siema, ja jestem Frazak i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. I dzisiaj gramy sobie w Sea of Thieves. Mam, słuchajcie, mm, zadanie. Zadanie, zadanie, takie bardzo specjalne zadanie. A to dlatego, że wczoraj, wczoraj albo przedwczoraj weszła nowa aktualizacja, która daje nam naprawdę spoko e, zadanie do wykonania. E, także myślę, że to na odcinku wam pokażę. Jeżeli wam się odcinek spodoba, to standardowo zostawcie łapkę w górę i co? Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. O, i to jest właśnie to. Namierz jeden ze skarbców zbieraczy złota i przedostań się przez jego pułapki, by położyć rękę na bezcennej yy, skrzyni skarbów. Czy coś w tym stylu. Będą dopiero nowe rejsy, w których należy korzystać z złotego nawigatora zużytych skarbców pełnych złota. No właśnie. I tych skarbców będziemy sobie właśnie szukać w dzisiejszym odcinku. W sensie no, skarbców, skarbca. Jednego skarbca. Yy, Okej. Świetna pogoda. Świetnie się ten rejs zapowiada. Chciałbym, żeby ten odcinek był taki w fajnym dosyć formacie, żeby to wiecie. Bo Sea of Thieves to ogólnie nie jest gierka, bym powiedział, na odcinek. To jest bardziej gierka na live'a, co nie? A przynajmniej ten tryb przygody. Ale mm, jeżeli chodzi o to zadanie, o ten skarbiec, to myślę, że jednak to się na jeden odcinek nadaje. Wiecie, to zależy dużo od was. Jak wam się odcineczek spodoba, to standardowa łapencja w górę i będzie tego więcej. No co, ja tu już wylewam wodę i głosuję na zadanie, tylko wiem co, najpierw trzeba yy, wywiesić sobie flagę, a raczej banderę emisariusza złota. Pyk. Bandera emisariusza wciągnięta. Dobrze, i teraz będzie więcej expa i złota. I jeszcze bym tak wyciągnął przede wszystkim mój statek. Czyli tak, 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 tak. Dobrze.
I elegancko. No spodziewajcie się, że ten odcinek będzie dłuższy. No w sensie wy już wiecie, ile ten odcinek trwa. Ja jeszcze nie wiem, ile nam to dokładnie zajmie. No ale na pewno będzie to jeden z dłuższych odcinków. Dobrze, proponuję już zadanie. Okazały skarbiec zamknięty przez tajemniczego Kulasińskiego. Te, te nazwy są po prostu epickie. W sensie no cringe'owe, ale, ale mają swój urok. Użyj złotego nawigatora, aby zdobyć klucz do pradawnego skarbca w ramach rejsu Złotego Marynarza. Szczerze, pierwszy raz to robię. Nie robiłem tego nigdy jeszcze. Proszę bardzo, mamy ten kompas. Czy on będzie działać, jak jest deszcz? Działa, jak najbardziej. Yy, no tylko tak... No tak, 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 coś opornie działa. No powiedzmy, że mamy kurs. Dokładnie tam. Yy, to muszę zerknąć sobie. To jest na N E. Na N E, dobrze. To popłyniemy sobie na N E. Wykręcę. Błagam, wykręcę. Dobrze. Szybałem, szczerze powiedziawszy. Trzeba na N E nakręcić. Kurczę, tylko będziemy płynąć prosto w burzę. No ale dobra. To będzie ciężki rejs, <laughs> mam wrażenie. Nie wziąłem zapasów, także w walce jesteśmy na pozycji przegranej w zasadzie. Wiatru nie złapię. No i dobra. Okej, no płynę dobrze, nie? Chyba. No bo tak, no bo nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. No po prostu płyniemy, tak? Kompas nam wskaże odpowiednią wyspę najprawdopodobniej. To lampy to wyłącz. Yy, nie wiem, może to być ta, to może być ta. Dużo wysp przed nami jest, także trochę szukania będzie. Zastanawiam się, jak będzie wyglądać ten skarbiec. Rzeczywiście tam będą pułapki. W sensie, no pułapki na pewno będą, ale jakie pułapki? O, to jest pytanie. Yy, dobra, to jest wieża. Okej. Kurs jest, także ja płynę i spotkamy się już, jak będę blisko. Okej, nie mam pojęcia, czy to jest ta wyspa już. Yy, no, mała dosyć jest. Nie wydaje mi się, że, żeby to była ta.
Zaraz zobaczymy. Opłynę ją sobie. O, ale jest popielny strażnik. To tak warto się tu zatrzymać. O. Dobra, słuchajcie, ja się tu zatrzymam. Zrobimy sobie przystanek. Też to nawet może być ta wyspa, ty. Patrzcie to. Widzicie? No, dobra. Tak, mam pistolet. Tego szkieleta zdejmiemy. Mamy tak, mamy klejnot. Bardzo mi się to P V P podoba w tej grze. Naprawdę jest mega spoko. Nie jedz mi tu banana. No już zjadłeś. Niestety. Dobrze. Okej, czaszka i popielny klucz. Wątpię, żeby popielny klucz się przydał, bo... No chyba, że w tym skarbcu będzie ta skrzynka. No to wtedy będzie idealnie. Kryształ Sereni Rubin jest mega, mega drogi. Także jak uda nam się go sprzedać, to spoko. Dobra, jeszcze ten kluczyk. No i co? Przede wszystkim trzeba się upewnić, czy to jest ta wyspa na pewno. Bo jakby nie widziałem tu żadnego wejścia czy coś. Ale kurczę, tak jakby tu rzeczywiście coś było. No, strasznie już ten kluczyk wibruje. Hmm, co ja mam zrobić? Ja mam kopać teraz? Aha, coś mam. Szkielety. Co to za szkielety są, ty? Jakieś nowe. Podarta mapa. Aha, super. Zakładam, wiem chyba o co chodzi. Mamy pierwszy fragment mapy. I teraz trzeba płynąć po kolejny. Dokładnie. Gdzieś w tamtą stronę.
Ech, tak jest, gdzieś w tamtą stronę. Tutaj. Tak. To jest N W N. Złoty relikwiarz. Dawaj go. Okej, kurs idealny. Płyniemy po kolejną część mapy. Podoba mi się. Strasznie mi się ta gra podoba. Nie zapłacili mi za reklamę, ale naprawdę polecam każdemu. Bo to może się tak wydawać, nie? Bo wy oglądacie. Nie każdemu się może podobać ta gra z perspektywy oglądających, nie? Ale naprawdę, jeżeli sobie pogracie, to myślę, że zmienicie zdanie. Mm, no i tak, nie musicie jej kupować na Steamie, tak jak ja. E, ona jest w Game Passie, jakby ktoś nie wiedział, na Microsoftie. Także jeżeli chcecie ją przetestować, to polecam tego Game Passa kupić. No dobra, wygląda na to, że to jest ta wyspa. Mm, bo tutaj mi kompas skręca. Tak, na pewno tutaj. Okej, także wyjdę na ląd i zaraz sprawdzę. Kurde, ciekawe, ciekawe jest, bo to jest zwykły rejs kup-, kupiony, nie? Przez tego. Ej, zarąbałem. Naprawić trzeba dziurę. Dawać deski. Okej, gdzieś tutaj. Tuż tu, na tej plaży. Tak jest. Dawać to. Kolejna mapa. Nie, nie załadowałem mamo. Dobra. Okej. Kolejny fragment. Już nawet chyba wiem, jaka to jest wyspa. Ale jeszcze popłyniemy po trzeci. Wiadomo.
Dobra. Chodźmy stąd. Okej, wyznacz mi kurs, proszę cię, kompasie. Chyba to jest ta wyspa przed nami tu, o. Dobra, to na nią się kierujemy teraz. Ale kurde, powiedzcie, jest klimacik, nie? Brakowało mi takiego zadania, szczerze. Teraz naprawdę się świetnie bawię. Szukając tych części mapy do skarbca. No tak, to pewnie jest ta wyspa. Na wprost. Zaraz tam będziemy. Kurde, odpaliła się muzyczka. Mm. No blisko jest to tornado, wiecie. Na tym tornadzie jest boss. Ale my oczywiście nie zamierzamy do niego płynąć. My tu się zatrzymamy. Dobra, jeszcze się upewnię. Tak, to tutaj. O, no węże, ty. Użar mnie. Wow, ty, kapitan. Dobrze, będzie kolejna czaszka. Podoba mi się. Dobrze. Ja mam rozkazy. No dobra, to jest zagadka, ale na inną wyspę i na inny odcinek. Piszcie koniecznie w komentarzach, czy chcecie więcej Sea of Thieves, bo ja mogę wyłapać takie ciekawe dosyć zadania, które nadadzą się na odcinek i wtedy nagram, a wy będziecie oglądać, będziemy się świetnie bawić. Tutaj. Kolejna mapka. Patrzcie, jak spierdzielę. Srebrzany puchar.
Moment. Czy to z tych szkieletów wypadają te, te puchary? Dobra. Mamy chyba ostatnią część mapy. Nie. Jeszcze jedna albo dwie. Wcale nie jest tak... Wcale nie jest tak mało, jak się wydaje. Myślałem, że kurczę szybciej te fragmenty zdobędziemy, ale jednak nie. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Dobra. Kurs, kurs, kurs. Gdzie tym razem? Wygląda na to, że... Na W. Dobra. Płyńmy na W. Tak się zastanawiam, kurczę, co może być na W. No bo nie wygląda na to, żeby to była ta wyspa po lewej. A co jest przed nami? Ta albo ta. No to myślę, że to będzie ta wyspa. Płyniemy. O, zobaczcie. Mamy beczki. Beczki i jedną fajną skrzyneczkę. Także warto się tu zatrzymać na chwilę, żeby ją sobie podnieść. Beczki z prochem oczywiście na dziób, żeby statek nam się nie zatopił. No i co? To był króciutki przystanek, teraz już płyniemy prosto na wyspę. Patrzcie, kolejny popielny strażnik. Chłop z beczką. Czy mogę go przyciągnąć, czy nie bardzo? Mogę go zaatakować tym harpunem. Armatą. Nie, się nie opłaca. Można do nich z wody nawalać.
No i cyk, kolejny kluczyk, kolejna czaszka. Dobra, gdzie tutaj? Tutaj. Dobrze. To mi się podoba. Okej. Odebrali nam, to znaczy, że mamy już całą mapę. Eee... I dobra. Dobra. Ucieknijmy już na statek. No i dobra, jaka to jest wyspa? Hmm. Wiemy, że to na pewno gdzieś tutaj. Czy to jest ta? Tak, to jest ta. No dobra. Na Marauder Arch płyniemy. Wow! A, to jest... Ej. Jakim cudem? Wpadłem na tą skałę z pełnym impetem i nie zrobiła się żadna dziura. <laughs> Uwielbiam tą grę po prostu. A Boże. Czasem wystarczy lekko, tak leciutko musnąć, nie? Ten brzeg. A tutaj z pełnym impetem wpadłem na skałę i nic się nie stało. Jesteśmy tutaj. Czyli musimy przejść przez te skały na drugą stronę. Spoko. O, zresztą tutaj zagadka jest też. Może ją wykonamy, jak będzie czas. Przy okazji. Dobra. Musimy tędy przejść. I zakładam, że tam na drugą stronę przez ten mostek. Dobra. Oho.
Mamy skrzynkę. No i co dalej? Rejs ukończony? No nie gadaj. Jak? To tyle? Kamienny klucz. Krakenfall. Czyli co? Mamy cel. Mamy cel, słuchajcie. Ewidentnie trzeba płynąć na Krakenfall. I ja zakończę w tym miejscu dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się wam on podobał. I spokojnie będziemy sobie kontynuować tą historię w kolejnym już jutro. Także mam nadzieję, że się widzimy. I co? Trzymajcie się. Hej.